W społeczeństwach ipalilokratycznych tolerancja i nietolerancja są określeniami tożsamymi. Przykład pierwszy. Jeśli osoba heteroseksualna zwróci się do osoby homoseksualnej słowami ty pedale, jest nietolerancyjna. Jeżeli jednak osoba homoseksualna zwróci się do osoby homoseksualnej ty pedale, jest tolerancyjna. Przykład drugi. Jeśli ksiądz obraca swoją gospodynię, należy przyjmować to tolerancyjnie, bo ksiądz to przecież tylko człowiek ze swoimi słabościami, ze wszystkimi drobnymi chęciami. Jeżeli wierny obraca gospodynię księdza, nie należy być tolerancyjnym, ponieważ wierny sprzeniewierzył się szóstemu przykazaniu Bożemu. Przykład trzeci. Jeżeli polityk przekracza dozwoloną prędkość jadąc samochodem, to należy to tolerować, bo spieszył się na spotkanie z wyborcami, dla których ma informację, że piratów drogowych nie można tolerować. Przykład czwarty. Jeżeli drogi zasypane są przez śnieg, to trzeba być tolerancyjnym dla służb drogowych, bo śnieg jest szybszy od nich. Jeśli obywatel nie odśnieży chodnika przed swoim domem, to nie można być tolerancyjnym, bo to jego obowiązek. Przykład piąty. Jeżeli polityk własnej partii popije, a do tego zachowuje się wulgarnie, należy być tolerancyjnym wobec takiego zachowania, bo każdy, każdy robi błędy. Gdy jednak jest to tylko polityk partii konkurencyjnej, nie wolno tego tolerować. Przykłady tolerancji i nietolerancji jako tożsame można mnożyć.